Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Ja nazywam się Karolina Szyszka i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na serię Project Tour, czyli prezentację najnowszej realizacji projektu mojej autorskiej pracowni Grupy Nono. Cieszę się, że możemy zaglądnąć tym razem tak bardziej szczegółowo do każdego pomieszczenia prezentowanego już tydzień wcześniej mieszkania. Zapraszam Was dzisiaj do łazienki, oj bardzo nietypowej, od układu funkcjonalnego, poprzez wybór materiałów. Och, fantastyczne rzeczy tam się dzieją. Zobaczycie między innymi ukrytą pralnię. Mm, o takim pomieszczeniu myślę, że marzy każdy, a ja na pewno. Zobaczycie również stalowe półki. Czy ktoś z Was widział takie rozwiązanie? I szafkę podumywalkową w nietypowej okleinie naturalnej, czyli wykonanej z orzecha amerykańskiego. Ach, wszystko takie piękne. Zapraszam. Zacznijmy od układu funkcjonalnego, bo to jak zawsze ustawia nam wszystko. Od tego wychodzimy. Pokażę Wam teraz, jak ta łazienka wygląda i jakie funkcje zmieściliśmy tutaj. Mamy tutaj w sumie pięć i pół metra kwadratowego. Jednak to przestrzeń łącznie z pralnią, która ma jeden przecinek siedem metra kwadratowego. Także łazienka jest naprawdę nieduża, ale w sumie te przestrzenie tworzą naprawdę bardzo pakowne rozwiązania. W łazience znalazło się wszystko to, o czym nasz klient marzył. Po prawej stronie, na najdłuższej ścianie łazienki, zobaczycie szafkę podumywalkową z umywalką. Szafka jest dość długa, ale wąska. To wynika z kształtu łazienki, bo jest ten kształt bardzo taki wydłużony i nie mamy na szerokość zbyt wiele miejsca. Dlatego też ta szafka to metr pięćdziesiąt na trzydzieści pięć centymetrów. Zwróćcie uwagę na umywalkę. Jest ona moim chyba ulubionym elementem tej łazienki, dlatego że ma niezwykłe wzornictwo. Po prawej stronie mamy baterię. Zwróćcie uwagę, jaki ma odpływ. Odpływ liniowy. Jest to odpływ ukryty, dzięki któremu ta umywalka jest jeszcze bardziej estetyczna. Ma przepiękne wykończenie, jest prościutka w swojej formie, bardzo geometryczna i dobrze wyprofilowana, więc woda bardzo dobrze z niej spływa. Właściwie na wprost wejścia mamy toaletę. Może to nie jest zbyt komfortowe rozwiązanie, bo jeżeli jest możliwość, to staramy się ten wucet przesuwać gdzieś na bok, tak żeby nie wchodzić bezpośrednio na ten wucet. Niestety czasem instalacje wyprowadzone przez dewelopera nie dają takiej możliwości. Tak było też tutaj. Natomiast to fajne jest w tej łazience, że ta toaleta jest bardzo daleko, więc nie rzuca się ona w pierwszej kolejności, tylko jednak nadal to jest umywalka. Toaleta jest oczywiście z zabudowanym stelażem, nad którym znajduje się też przechowywanie. Tutaj mamy fajnie wygospodarowane trzydzieści pięć centymetrów głębokości tej szafki, więc jest naprawdę bardzo pakowna ta przestrzeń, a część zamknięta przechodzi płynnie w część otwartą, czyli w półki, które mamy tutaj podświetlone I to są właśnie te półki stalowe. Zobaczcie, jak cieniutkie one są. Wyglądają, jakby to była kartka papieru. Idąc dalej, przechodzimy do wanny, która mieści się po lewej stronie od wejścia. Jest ona schowana jakby tak trochę za ścianą, a ta wanna ma naprawdę bardzo komfortowe wymiary, bo to sto siedemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj mamy fajne rozwiązanie, tak zwane dwa w jednym, z panelem nawannowym, czyli z szybą, którą możemy tutaj na przykład złożyć, ale też rozłożyć i skorzystać wygodnie z deszczownicy, czyli z funkcji prysznica. I ostatnie, ale nie najmniej ważne na pewno, ym, rozwiązanie, to jest ukryta pralnia z przestrzenią gospodarczą. Znajduje się zaraz po lewej od wejścia, od drzwi wejściowych do łazienki. Ta przestrzeń jest schowana za drzwiami składanymi. Fantastyczne rozwiązanie, które daje też takie poczucie ukrytych drzwi, bo są one rozpięte od podłogi aż do sufitu. Składając je, możemy wejść oczywiście do środka i to pomieszczenie właśnie dlatego jest fajne, że to nie tylko szafa, którą otwieramy i mamy półki, ale mamy również tutaj możliwość wejścia, więc na podłodze też możemy jeszcze odłożyć sporo rzeczy. Skoro wiemy już, jak wygląda funkcja, ustawienie wszystkich najważniejszych elementów w tej łazience, to opowiem Wam teraz o koncepcji wizualnej, czyli o materiałach, o kolorach, fakturach, wzorach, o tym, co jest ważne dla oka i co powoduje, że ta łazienka jest bardzo kojarzona z daną osobą, bo stylistycznie jest dopasowana do stylu konkretnej osoby. Pierwszy materiał, bardzo ważny, to płytka w kolorze szarym. Nie jest ona jednak gładka, bo ma taki trochę wzór lastriko, trochę wzór kamienia. Dzięki temu jest niezwykle praktyczna i funkcjonalna. Do niej dołożyliśmy również szarą płytkę, natomiast tym razem będzie ona w dużo mniejszym formacie, bo tamta miała sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, a momentami siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć. Teraz mamy płytkę o formacie cegiełki, ale zobaczcie, jaką ma nietypową fakturę. I co ciekawe, jest szkliwiona, więc działa ona dekoracyjnie i znajdziecie ją przy wannie. Z bazowych kolorów ważna jest tutaj również biel, która pojawia się po części na ścianie z umywalką, jest oczywiście na suficie i mamy też w przestrzeni gospodarczej oraz na drzwiach składanych. Czas na przełamanie, więc tutaj prezentuję Wam niebieskie akcenty. Tych niebieskich akcentów jest kilka. Przede wszystkim większa plama niebieskiego koloru znajduje się na stelażu wucetu. Tutaj mamy płytkę w takim właśnie niebieskim, ciemniejszym kolorze i powyżej zabudowę wykonaną przez stolarza. Tutaj mamy lakier dopasowany do koloru płytki. Do tego mamy dywanik z płytek, czyli taki wzór dywanika na podłodze, który no, fantastycznie dekoruje przestrzeń, ale wprowadza właśnie też tą plamę koloru. Tutaj ten niebieski kolor jest bardziej granatem I jest naprawdę bardzo stonowany. Zobaczcie, jak dużo szarości jest w tych kolorach. Kolejny ważny materiał to tutaj drewno. Nie ma go w zasadzie wiele, zobaczcie. Natomiast y, znajduje się ono w kluczowym miejscu, czyli w formie szafki podumywalkowej. Dzięki temu ten materiał przyciąga nasz wzrok i powoduje, że ta przestrzeń wybija się na tle całej łazienki. Bardzo ładne, eleganckie rozwiązanie, a pamiętajmy, że dodatkową właściwością takich drewnianych rozwiązań jest przytulność, której chyba każdy z nas szuka we wnętrzu. I drobne akcenty. Trochę czerni w formie drobniejszych elementów. Tutaj na przykład mam na myśli grzejnik albo płaskowniki dekorujące okolice szafki podumywalkowej i lustra, oprawy oświetleniowe i do tego jeszcze mamy chrom, czyli klasyczne wybarwienie, wykończenie baterii, bardzo ponadczasowe. Tutaj myślę, że bardzo fajnie współgra z niebieskimi kolorami, z szarością. Przepięknie, przepięknie całość wygląda. Kilka słów o oświetleniu. To jest temat ważny, dlatego nie wiem, czy zauważyliście, ale w Project Tourach całkiem niedawno wprowadziłam ten wątek. Jest to temat na tyle istotny, że może dosłownie położyć nam cały projekt. Nawet jeżeli wybierzemy fantastyczne wyposażenie, fantastyczne wzornictwo, to przy złym oświetleniu będziemy czuć we wnętrzach się źle. Więc warto dobrze to zaprojektować. Ważne w oświetleniu jest to, moim zdaniem, by wprowadzać różne aranżacje światła, czyli bardziej techniczne, bardziej takie ogólne, ale też coś punktowego, coś nastrojowego, coś dekoracyjnego i w tej łazience o to zadbaliśmy. Tutaj jeden punkt, jednak w formie plafonu, który daje nam możliwość rozproszonego efektu świetlnego, więc doświetlamy całą łazienkę. Nie jest duża, więc ten jeden punkt spokojnie wystarczy. Dodatkowo mamy tutaj również lampę zwieszoną przy lustrze. Tutaj zależało nam na stworzeniu już pewnego rodzaju klimatu, takiej też oczywiście pięknej kompozycji. Nie było tutaj kluczowe, by bardzo mocno doświetlać twarz, więc ta jedna lampa jest tutaj zdecydowanie wystarczająca. I kolejny bardzo ważny punkt, czyli taśma LEDowa. To jest rozwiązanie, które też bardzo często do wnętrz wprowadzamy i bardzo polecam, ponieważ nie tylko pięknie dekoruje na przykład tę wnękę tutaj nad wanną, ale również jest to świetne rozwiązanie do oświetlenia nocnego. Gdy idziemy do łazienki, nie chcemy się rozbudzić mocnym górnym światłem, wtedy od zewnątrz, polecam, to jest właśnie podstawa, żeby móc sobie to światło od zewnątrz przed łazienką jeszcze włączyć, wejść do środka i skorzystać z toalety przy takim bardzo nastrojowym oświetleniu. W ramach podsumowania zapraszam Was oczywiście na temat cen, ponieważ jest to niezwykle ważny element. Pamiętajmy, że bez budżetu, bez kontroli budżetu, te wszystkie nasze piękne wizje, wizualizacje mogą się po prostu nie wydarzyć, więc jest to bardzo ważne. Na początek lampa wisząca przy umywalce. Fantastyczna, prosta, bryłowa forma, koszt sześćset dziesięć złotych brutto. Bazowa płytka szara.
Tak jak powiedziałam, mieliśmy format sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, również siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć. Średnia cena to dwieście czterdzieści złotych brutto. Umywalka, o niej już powiedziałam sporo. Jest to fantastyczny produkt szwajcarskiej firmy Laufen. Cena tej umywalki to dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych. Panel nawannowy, parawan nawannowy z czarnymi wykończeniami, cena tysiąc siedemset złotych brutto. Zestaw prysznicowy, czyli deszczownica z tymi wszystkimi mieszaczami, wężami, to dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych. Mata do ogrzewania podłogowego, bo takie tutaj się znajduje, oraz sterownik to kwota tysiąc sześćset złotych brutto. Oraz zabudowy od stolarza, czyli zabudowa nad stelażem, lakierowane wykończenie. Mamy również zabudowę pod umywalką, czyli tę piękną orzechową szafkę podwieszoną oraz drzwi przesuwne do y, naszej gospodarczej przestrzeni. W sumie całość dwanaście tysięcy złotych brutto. I to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jestem bardzo ciekawa, które elementy tego projektu spodobały Wam się szczególnie. Czy niebieskie akcenty to Wasz styl? Jestem ciekawa, ile zwolenników niebieskiego koloru znajduje się na tym kanale. Dajcie koniecznie znać. I do zobaczenia za tydzień w poniedziałek. Pozdrawiam Was, papa.